Witamy Was na DanceBook. Z tej strony Klaudia i Dimitri. Na tym kursie nauczymy się choreografii do utworu You Raise Me Up. Będzie to pierwszy taniec zbudowany na bazie tańca walca angielski. Zapraszamy. Najpierw pokażemy Wam kroki podstawowe walca angielskiego. Staniemy do Was tyłem i przypominamy. Zaczynamy prawą nogą do przodu i raz lewą do boku i łączymy. I teraz lewa idzie do tyłu, lewa, prawa do boku i łączymy. Zobaczcie, że cały czas tańczymy na lekko zgiętych kolanach. I prawa przód, lewa bok, dwa łączymy, trzy łączymy i lewa tył, dwa do boku i trzy łączymy. Tak, to jest liczymy do trzech. I raz, dwa, trzy. Lewa tył. Raz, dwa, trzy. I zasada jest cały czas tak, taka sama, tak? Prawa noga do przodu, lewa do tyłu. Nic się nie zmienia. I prawa, dwa, trzy, lewa, dwa, trzy, prawa do boku od razu łączymy, lewa do tyłu, prawa do boku łączymy. Zobaczcie, że nie robimy czegoś takiego, tak? W ten sposób, tak? Tylko robimy dwa kroki pod rząd i łączymy. Idziemy. I prawa, lewa, łączymy. Dwa kroki pod rząd. Lewa, prawa, łączymy. I krok, krok, łączymy. Krok, krok, łączymy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mhm. To teraz musicie powtórzyć to kilka razy, e, nauczyć się tego kroku. Nie idziecie dalej, póki nie powtórzyliście tego e, właśnie małego kwadratu, bo to się nazywa mały kwadrat, bez obrotu. E, w parze to będzie wyglądać następująco. Tak? Partner będzie zaczynać prawą nogą do przodu, partnerka lewą do tyłu, ale kroki cały czas takie same. Raz, dwa, trzy. Teraz partner do tyłu lewą, partnerka prawą, tak? Ten sam krok, zgrywamy się, ja prawą, ona lewą, ja lewą do tyłu, ona prawą. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pokażemy tyłem. I ja prawą, ona lewą do tyłu. I raz, dwa, trzy. Ja lewą, ona prawą. Dwa, trzy. Prawa, dwa, trzy. Lewa, dwa, trzy. Ok? I teraz z tyłu partnerka. Ona zaczyna lewą, ja prawą do przodu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ja lewą, ona prawą. Cały czas zgrywamy się. Kiedy u mnie prawa noga, to u niej jest lewa. U mnie prawa, u niej lewa. U mnie lewa, u niej prawa. Mhm. I wszystkie kroki robimy do środka, tak? To jest ja cały czas idę tak jakby między nogi partnerki.
Staram się przynajmniej. Dwa, trzy. Dobrze. Ten kwadrat będziemy tańczyć w różnym ustawieniu. Będziemy tańczyć w takim ustawieniu w parze, że lewą ręką trzymam prawą rękę partnerki, prawa ręka moja na jej lewej łopatce. Jej ręka, zobaczcie, lewa spoczywa na moim barku i stoimy w małej odległości od siebie. Dlatego, że jest to pierwszy taniec, nie taniec towarzyski, tutaj jeszcze dochodzi sukienka. Ale pamiętajcie, że kolana lekko zgięte. Łokcie trzymamy mniej więcej na wysokości naszej klatki piersiowej. Ta ręka na wysokości oczu partnerki. Ten zamek. Tak? I paluszki zamykamy. Tak samo u partnera z tyłu. Wszystkie paluszki razem. Tak jest. I tak tańczymy. Tak samo będziemy ten sam kwadrat tańczyć w ustawieniu cieni w ten sposób, że po prostu stoimy obok siebie. Ja prawym biodrem, ona lewym i stoimy tak jakby na przekątnej. Zobaczcie, każdy z nas ma miejsce z przodu, miejsce z boku na krok. W ten sposób. Mhm. Tak samo ten kwadrat zatańczymy w innym ustawieniu, w takim też, ale to wszystko już w trakcie. Dobrze, spróbujemy w takiej zamkniętej ramie. Ja stanę tyłem do was, zaczynam prawą do przodu, ona lewą i idziemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Krok, krok, łączę. Krok, krok, łączę. Teraz ona tyłem, zobaczcie. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Kiedy u mnie prawa, to u niej lewa do tyłu. U niej prawa, u niej lewa. U mnie cały czas na odwrót, więc my zgrywamy się. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok, to była powtórka pokrótce tych kroków. Więcej znajdziecie właśnie w tym kursie, który jest załącznikiem do tego naszego kursu. Kursu walca angielskiego. Tam wszystko jest wytłumaczone krok po kroku, nawet technika, praca kolan i tak dalej. A teraz już przechodzimy do następnego kroku podstawowego, do powtórki. To będzie duży kwadrat. Tak? Taka sama zasada. Prawa noga do przodu, lewa do tyłu i teraz w pierwszym kroku dodajemy zwrot w prawo przez prawe ramię. Raz, dwa, trzy. Tak? To jest, zobaczcie, zwrot na dziewięćdziesiąt stopni. Zaczynamy prawą do przodu, zwracamy się do tej ściany w pierwszym kroku. Raz, dwa, trzy. Udało się? Dobrze. Teraz lewą do tyłu, zwracamy się do was przodem. W pierwszym kroku znowu dwa, trzy. I teraz prawa do przodu, zwracamy się do lustra. W pierwszym kroku znowu i lewą do tyłu.
Prawą do boku, łączymy. Widzicie, taka sama zasada. Krok, krok do boku, tak jak w małym kwadracie. Krok, krok do boku. Tylko teraz w pierwszym kroku dodajemy obrót i krok do boku normalnie tańczymy i łączymy. I teraz lewą do tyłu, w pierwszym kroku obrót, do boku, łączę. I prawą do przodu, w pierwszym obrót, do boku, łączę. I lewą do tyłu, w pierwszym kroku obrót, do boku, łączę. Próbujemy jeszcze raz. Prawa, lewa, łączę. Teraz lewa, lewa, prawa, łączę. Teraz prawa do przodu. Raz, dwa, trzy i lewa do tyłu. Raz, dwa, trzy. Bardzo dobrze. Jeszcze raz i raz, dwa, trzy. Zobaczcie, że my tańczymy teraz z partnerką takie same kroki. Po prostu kroki są takie same i u partnera, i u partnerki. Zaczynamy po prostu w różnym czasie, tak? Ja będę zaczynać prawą do przodu, a ona zaczyna tak jakby od drugiej części tego kwadratu, czyli lewą do tyłu. Próbujemy jeszcze raz. Na razie te same kroki i prawa przód. Raz, dwa, do boku łączymy. Lewa tył. Raz, prawa do boku łączymy. Prawa przód. Raz, dwa, trzy i lewa tył. Obrót w pierwszym kroku trzy. Ostatni raz to powtarzamy. Raz, dwa, łączymy. Lewa. Raz, dwa, łączymy. Prawa. Raz, dwa, łączymy i lewa. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Raz, drugi, ostatni, trzy. Lewa, dwa, trzy. Prawa, dwa, trzy. Lewa, dwa, trzy. Ok, jak już opanujecie te kroki, to przechodzimy do e, zgrywania się z partnerką. Staniemy do Was bokiem. Zobaczcie, tak jak mówiłem, ja zaczynam prawą do przodu, ona zaczyna lewą do tyłu. Zgrywamy się, na razie możemy e, tak za dłonie zatańczyć sobie i w pierwszym kroku będzie obrót. Dwa, trzy. Teraz ja idę lewą do tyłu, ona prawą do przodu. Zgrywamy się znowu. Raz, dwa, trzy. Obrót jest w pierwszym kroku. I teraz idę prawą do przodu, ona lewą i wracamy do punktu wyjścia. Ja lewą, ona prawą. Zobaczcie, żeby to się udało, powinniście zastosować taki trik taneczny. Osoba, która idzie do tyłu, schodzi nieco z drogi. Więc zobaczcie, zmniejsza swoje kroki i ustępuje pierwszeństwo. Od razu. To jest nie idziemy, nie ciągniemy partnerki ze sobą, tylko od razu otwieramy przed nią drzwi. Czy tam przed partnerem, tak? Zobaczcie, jak to robi Klaudia. I ona schodzi z drogi, a ja idę między jej nogi. Zobaczcie, jak to wygląda z tyłu. Hop.
Hop, dwa, trzy. I ja, zobaczcie, kiedy będę tańczyć do tyłu, będę robić tak samo. Schodzę z jej drogi, a ona idzie między moje nogi. Raz, dwa, trzy. No. I zobaczcie, że stoimy teraz daleko od siebie za dłonie, ale i tak nam wychodzi ten obrót. Przez ten trik taneczny. Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pokazujemy jeszcze raz. Z takiej perspektywy. I raz, dwa, trzy. Raz. Do każdej ściany. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok, jak już udało wam się zatańczyć, jak zatańczyć razem, to przechodzimy do takiej pary. Możecie od razu do takiej pary zacząć ćwiczyć, tak? Ja prawą, ona lewą, tak samo. Raz, dwa, trzy. Ja lewą, ona prawą. Ja prawą, ona lewą. I ja lewą, ona prawą. Raz, dwa, trzy. Ok, pamiętajcie, żeby trzymać te łokcie, jak już tańczycie w parze, na wysokości swoich barków. Tak, to jest taka spływająca linia powinna być. Nie za wysoko, nie za nisko. Spokojna taka pozycja, mała odległość od siebie, ze względu na sukienkę. Tak? I zobaczcie, jedna, która natychmiast ulepszy naszą jakość naszego tańca, to jest wasza klatka. To jest nie stoimy w ten sposób, tylko otwieramy klatkę. Tak? Otwieramy klatkę, prostujemy plecy, łopatki razem, głowa do góry i staramy się tańczyć prosto stojąc. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ok. Poćwiczcie te kroki. Nie przechodzicie do choreografii, dopóki właśnie nie opanowaliście tych, tych kroków podstawowych. Tak, to jest powtórzmy jeszcze raz. Mały kwadrat, bez obrotu, prawa przód, lewa tył oraz duży kwadrat z obrotem w pierwszym kroku. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Ok, i widzimy się na następnej lekcji, gdzie będziemy tańczyć choreografię.